Wiesz, co jest najgorsze?
Nie wiem.
Nie mam pięści tych, wiesz, tych fajnych pięści.
Nie masz ich?
Nie mam ich, bo zrestartowałem addony.
Czemu? A, to sobie ich użyję.
Aha. Okej.
Żebyś mógł popatrzeć na nie, jakie są ładne.
Dobra, dobijaj do mnie.
Wyłączyłem se lampę. Jak mój odcinek nie będzie miał 8 minut, to ja się załamię. Co to jest? Proszę bardzo.
To jest mój zwierzaczek.
Co jest grane?
To jest mój zwierzaczek. Piękny, raz, dwa, trzy, cztery, pięciogłowy zwierzak. Poczekaj, wezmę go, wezmę go. Mogę cię uderzyć?
Nie, jeszcze nie jestem w grze.
To powiedz, jak dołączysz.
Już?
Jesteś? No to stań, stań na ziemi, stań na ziemi.
Tak? Nie?
No weź!
Nie? Nie?
Chodź to, stań w miejscu!
Nie?
A tak, odcinek poprzedni u Admirosa.
Ten.
Mam nadzieję, że obejrzeliście.
Au, au, au.
He? Byliście na jego odcinku? He? Teraz lećcie, obejrzcie jego odcinek, a potem mój. Now!
Weź tą hydrę, bo już mnie zaczyna ona irytować.
Dobra.
Wiesz co? Dobra, wkurzyłem się.
Ała.
Bronię.
Już ją wziąłem, spokojnie.
Banhammer. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Daj mi ją walnąć. O!
Bardzo dużo NPC tutaj masz.
No tak, bo NPC zawsze spoko. Na przykład mam coś takiego. Patrz, jaka bagietka, ale bym taką zjadł. Gdzie ona jest?
Zjadłem.
Jak zjadł?
Normalnie zjadłem.
Czekaj. A tort? Czekaj, what the hell? Czekaj, włożę... Ty to zjadasz? W ogóle nie powiedziałeś widzom, że to jest czwarty sezon testerów artefaktów.
A, tak, no tak. To jest czwarty sezon testerów artefaktów.
<laughs> Typowy Chucken. Typowy Chucken.
<laughs> Ja zawsze zaczynam odcinek bez witania się czasami.
A, zawsze zaczynam odcinek bez witania się czasami.
Więc no. Tak. No stój w miejscu, chcę przetestować flarę.
Dobra. Okej. Co to jest? Wait, wait, wait.
O!
Proszę, to jest domek.
Co to jest za domek?
To jest domek.
Co on robi, ten domek?
Co on robi? Próbuję utrzymać równowagę.
<laughs> Właśnie tak widzę, że ledwo co trzyma głowę na swoim miejscu. O!
O!
<laughs> Dobra, coś się z nim nieciekawego stało, zauważyłem.
Nieważne. Ktoś w ogóle nazwał coś Das.
Das?
Das.
Was ist das? Ja mam swojego robocika. Patrz to.
Boże, jaki wielki kutangens.
Patrz, jaki ładny robocik. Mogę nim sterować?
A, nagrywanie.
Dobra, cały czas podnosi teraz rękę. A czekaj, czy ja mogę to przebindować?
No, rusza rączkami.
Rusza rączkami, ale nic dalej. Muszę go chyba jeszcze raz postawić.
Mhm.
Wait a second.
No, średnio. Ui! Gdzie jesteś?
Co ty tam robisz?
Ja? A zespiłem sobie coś takiego, patrz.
No?
Wow.
Gdzie teraz pojedziesz?
Zostaw moje wózek inwalidzki.
Gdzie teraz pojedziesz? Do góry pojedziesz!
Zostaw mnie, jestem niepełnosprawny. A! Zaraz spadnę. Dobra, szukam czegoś jeszcze dla ciebie fajnego.
Ja mam to.
Okej, to dla ciebie, proszę. Cześć. O!
Ja mam error.
That's a big error. Ja też. To.
Ja mam to.
Wow.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Niezłe oksy. Deal with it.
<gasps> Uwolnij je pod R. Oj, sorry!
A, weź, usuwam je! O!
Co to jest?
Gnome follower!
What the hell?
No, typ za mną podąża.
A to już kiedyś to widziałem tego. No, no, no. To jest twój przyjaciel.
Czy one będą wszystkie za mną podążać?
Daj mu jakieś ładne imię.
To jest Franek, Zenek, Tomek i Bolek.
Wow! Siema Franek, Zenek, Tomek i chuj, nie wiem jak masz na imię.
Bolek.
I Bolek.
Zostawię ich, niech sobie za mną łażą, tylko żeby mi je nie backstabnęli, nie że coś. Czekaj, a jak wyglądają, jak zajdą tędy?
Oni są niezniszczalni.
Dobra, Franek, Bolek, Lolek i inni są creepy.
Wsiadaj do mojego wozu. Pokażę ci. <laughs>
Chciałem przetestować coś. Czekaj, latające coś mam.
Chodź do mojego wozu, bo ja mam Tak, ja mam...
Whee! Patrz to! Przelatuję przez połowę mapy tym czymś i utknąłem w budynku.
Wow. Zobacz, co ja mam.
Co masz?
Lol, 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 lol.
Pokaż mnie to z bliska.
To jest lolowóz.
Pokaż mnie to z bliska. Czekaj, czekaj, zbliżam to jeszcze trochę.
Piękne, prawda?
No, wsiądę obok. A nie mogę obok.
Możesz.
A, mogę.
O, siema, zapraszam.
Dajesz, jedź. O Jezu!
LOL! Będę teraz ty coś zobaczymy. Co tam masz ciekawego? O.
Box. O! O! Mam cutscenkę. Mam cutscenkę dosłownie.
A ty zrespiłeś całą ulicę. Wiesz co ja mam? Jeden wielki chaos.
Co się tam?
Z czego ty to zrespiłeś? Ze scen czy z czego?
Nie, normalnie z zapisu.
Kopie? A zapisy! Okej, dobra. Bo tego jakby nigdy nie testowałem, bo zapisy są dziwne.
Co tu się dzieje?
A to? Oh shit.
Coś ty zrobił?
Gdzie jesteś?
Wywaliło cię. O, mam pięści w dłoniach.
No jednak miałeś je cały czas.
Jednak miałem. Chodź.
No.
Chcę ci przedstawić mój dom.
Albo ci się zainstalowały.
Oprowadzę cię po moim pustym domu, który schowałem w kieszeni przed chwilą.
To jest dom Freeza i ekipy?
Tak, to jest dobre. Dobra, przejdźmy do drugiego piętra.
O!
O, czekaj, trzeba kucnąć, żeby przejść do drugiego piętra, bo trochę za nisko ułożyłem <laughs> drugie piętro.
Wow! Chyba...
Janusze budownictwa. I chciałem ci pokazać, że ten dom można jeszcze ładnie złożyć.
Budownictwa, dokładnie.
Co my tu jeszcze mamy?
Właśnie patrzę.
Demogorgon.
Proszę, proszę, niech to zadziała.
O! Przykryłeś Demogorgona tym domem.
What is this? Zajrzyj do środka.
O, to jest... Czy ty wziąłeś...
Do you remember?
Czy ty wziąłeś to, co jest z pierwszej...
<gasps> Chłop pamięta!
Czy ty to wziąłeś z pierwszej <laughs> strony, z obecnie popularnych?
Weźmy z jakichś dalekich... O, króliczy ryj przywołałeś, wow.
Ta, króliczy ryj przywołałem. Ona nie potrafi mnie trafić.
Czy ja mam addon, który nazywa się Twerking Father Grigori.
Ała. Nie. Musisz go odpalić.
Nie, teraz nie zadziała.
No odpaliłem go przecież.
Musiałeś go odpalić. W sensie odpalić, że on ma torpedę, nie? Sprawdź pod numpadem.
O. Aha!
Co to jest?
What is this? Nie wiem. Ktoś stworzył jakiegoś ludzika, który jest duży. <laughs> Przestań tak robić. Stop! To jest creepy.
<laughs>
Bo on się rozciąga jakoś dziwnie.
On idzie w twoim kierunku.
Stop it.
Przywitaj się z nim.
Stop it. Uwolniłem go. On umie chodzić?
Tak. On tak jakoś spada dziwnie. Wow, uderzył mnie.
Co to jest?
Chcesz go przyjąć? Wow!
Nie. Au. Właśnie go przyjąłem.
Weź go cofnij, czy coś. Mu się pobugował.
Proszę.
Dobrze, dobrze. Good.
Lotnisko, ej. Lądowisko dla helikoptera.
Dla helikopterków? A działa jakoś?
Teraz jeszcze tylko tak.
Ma jakieś zastosowanie?
Pojazdy, obecnie popularne pojazdy. Znajdźmy jakiś helikopter i wylądujmy tu.
Czy ty serio weźmiesz pojazdy teraz?
A co?
No nic. Tak z ciekawości.
Oh my god!
Co to jest?
<laughs> Dobra, to jest helikopter, patrz na to.
Pff, piękny ten helikopter, taki trochę rozpadnięty.
To jest Lego helikopter.
Wow. Kolejny errorowy chopper. Czekaj, czy ja mogę tu wejść?
Czy to działa?
Możesz polecieć do góry? Dajesz, leć do góry.
Wiesz co? Próbuję go właśnie uruchomić. O!
Musisz chyba strzałki do góry, żeby polecieć do góry?
Wiesz co? Próbowałem strzałka do góry, lewo, prawo.
Pomogę ci.
Zobacz, twój widz Chucken idzie.
Monki.
Monkę.
Uderzyła mnie. O ty mała szmulo. Chcesz reverse card?
<laughs> Co ty jej robisz? What the hell?
<laughs> Weź reverse card i do niej podejdź.
What the hell?
Automatic turret. Powinien strzelać chyba, jeżeli się nie mylę.
Namierz mnie. Powinien mnie namierzyć teraz prawdopodobnie.
Czekaj. Off. Jak mam cię włączyć?
Halo, turet.
Thanks for choosing, security. Jak ja mam... O.
A to pluś trap.
Jak to działa? Jak ja mam to uruchomić?
O! Nubek chodzi.
O! Daytime night. Let us see this. O!
Weź, włącz światło.
Nawet latarka nie działa. Dobra, włączam światło, proszę bardzo.
What the hell? Wait this.
Autko sobie zrespiłem. Tylko muszę do niego wejść. Admirosie?
Huh. Co?
O, patrz na moje nowe autko.
Poczekaj.
Mam traktor. Co ty próbujesz włączyć?
Łe? Czy ty widzisz ten wielki What the hell?
To <laughs> jest mój traktor.
Chciałem odpalić jakiś odcinek na tym telewizorze, ale jest do dupy. O, o.
Co to jest za rybka? Właśnie chcę przetestować rybkę.
Siema, przywołałem goryla. Pa, normalnie, harambe.
Jak on ją bije! Halo! Proszę mi jej nie bić!
Bardzo dobrze, bo jest gorylem.
Ty gnoju, to... Ała. Jak on mi ją zaatakuje, będę zły. Zostaw mnie, gorylu. Czekaj, rozprawię się z gorylami.
Wow! <laughs> Wiesz, że prawie mnie zabiłeś, ty mam 13 HP.
Serio?
No.
Co ty zespałniłeś? Co to jest?
Nie wiem, zespełniłem cokolwiek.
Czemu ta chica ma dziwną animację biegania? Co jest?
Czemu ta Chica mnie tak szarżuje?
Czemu ona tak dziwnie biega? Co jest grane?
Cześć, Chica. Bo ona jest takim innym NPC-kiem. <laughs> Prawdopodobnie jak się ją zabije, to da się w nią wcielić. Bronię.
Ała.
Robię polowanie na Chikę.
Ała. No, ta chica jest mocna.
Wal w nią. O. Umarła.
Wyłączyła się.
Aha. I zniknęła.
Dobra, to co? Jak ci się podobało pierwsze testowanie artefaktów?
Super było!
Pięknie.